Cześć kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj będę odpowiadała na pytanie, kiedy najlepiej przyjechać do Australii na wakacje? Jaka jest taka najlepsza pora roku, miesiące, kiedy nas nic negatywnego odnośnie pogody nie zaskoczy. Często dostaję od Was właśnie to pytanie, no bo wiadomo, turysta, który przylatuje właściwie do Australii i wydaje kupę forsy na ten wyjazd, jednak chce sobie pozwiedzać, zobaczyć wszystko w pięknym słoneczku, a nie być zaskoczonym jakimiś cyklonami, deszczami, czy też mroźną, zimną pogodą. Dlatego właśnie pomyślałam sobie, że ten temat pogody w Australii jest o tyle ważny, istotny, że jednak tutaj, jeżeli chodzi o stany, miasta, różne położenia ich, to się pogoda różni, dlatego tak jak u nas w tropikach w Queensland może być pięknie i cudownie, to akurat miasta, do których turyści się najczęściej udają przylatując do Australii, czyli Sydney i Melbourne, one są już bardziej kapryśne i jednak tutaj ludzie są często zaskoczeni negatywnie, jeżeli chodzi o pogodę. No bo przylatując do Sydney, do Melbourne, spodziewają się, że będzie tak, jak podobno ma być w Australii. Cały czas słonecznie, pięknie, upalnie, a tu nagle, jak się okazuje, że przylatują w australijskiej zimie, ta zima ich nieźle zaskoczy w tych stanach typu New South Wales czy też Victoria. Tam często turyści są zawiedzeni, dlatego że nagle się okazuje, że jest zimno i nieprzyjemnie. Ale to też wszystko zależy od pory roku, dlatego ja stwierdziłam, że to Wam fajnie tutaj nakreślę miesiącami i porami roku, żebyście sobie sami wybrali według Waszych oczekiwań, według tego, czego chcecie od Australii, od takiego pobytu turystycznego, jaka właśnie dla Was jest najlepsza pora roku, czy też miesiąc na to, żeby tutaj przylecieć. Pewnie większość z Was wie, my akurat od 10 lat tu w Australii mieszkamy w stanie Queensland, także ja będę się tutaj skupiała na stanie Queensland, tym tropikalnym, który uważam, że jest naprawdę najbardziej warty odwiedzenia, przez to, że tak jakby podsumowuje całą egzotykę i tropiki Australii, to czego się spodziewacie po Australii, więc tutaj Was bardzo zapraszam. Natomiast będę też wspominała o tych stanach typowych typu New South Wales, Sydney czy też Victorię z Melbourne. Przede wszystkim, słuchajcie, jest tutaj w Australii parę ekstrem pogodowych.
Czyli o co mi chodzi? Są sezony takie jak sezon deszczy i cyklonów, który jest od listopada do kwietnia. Przede wszystkim występuje on w tym tropikalnym stanie Queensland, ale afektuje często poniższe stany również. Potem jest sezon na pożary, słuchajcie, czyli pora sucha. Jest to zima i wiosna i wtedy bardzo często tutaj pojawiają się bushfires, czyli te pożary buszu, takich lasów pustkowi australijskich, ale czasami nawet poza suchą zimą i suchą wiosną jednak pożary pojawiają się latem, jeżeli w lato jeszcze nie spadną deszcze, mimo tego, że lato to tutaj to już jest pora deszczowa. Tak jak właśnie było w 2020. Nie wiem, czy pamiętacie, ale wtedy właśnie w styczniu były te wielkie australijskie bushfires, pożary buszu. I wtedy to też było po części wynikiem tego, że mimo tego, że było lato, gdzie już tak naprawdę to nie jest sezon pożarów, bo to jest pora deszczowa, to jednak się pojawiły te pożary, ponieważ w lecie wyjątkowo nie padało. Jeżeli chodzi o te niebezpieczne zwierzaki, to niestety u nas w tropikach przede wszystkim są tutaj w lato, australijskie lato. Na przykład te meduzy śmiercionośne, mówi się, że są tutaj od października do maja, ale prawda jest taka, że występują cały rok. No i też magpie, te sroki czarno-białe, które atakują ludzi, tutaj mają swój sezon właśnie akurat teraz, czyli między sierpniem a październikiem. Natomiast no tutaj Australijczycy by pewnie stanęli w obronie tych ptaków, powiedzieli, że te ptaki same z siebie nie atakują ludzi, tylko po prostu bronią swojego terytorium. Ale to jest na nie sezon, więc możecie się spodziewać, że Was tam jakiś z góry, z lotu zaatakuje. Dobra, to już zaczynamy sobie konkretnie od pierwszej pory roku, mojej ulubionej tak właściwie, czyli wiosny. Wiosna tutaj w Australii jest od września, czyli cały miesiąc wrzesień, październik i listopad. Jakbym miała porównać do Polski, to tutaj wiosnę możecie się spodziewać pogody takiej bardzo podobnej do bardzo przyjemnego lata w Polsce, takiego bez jakichś kaprysów. Czyli wiecie, jeszcze nie jest jakoś tak mega upalnie, a już po zimie zaczyna się robić bardzo przyjemnie, w słoneczku jest bardzo gorąco, ale jeszcze się tak nie spalimy, więc fajnie można się też przyjemnie opalić. Na początku tej wiosny jeszcze jest troszeczkę tak trudno, żeby gdzieś tam się w basenie pokąpać, bo jeszcze jest troszkę chłodnawo. Natomiast potem już ta pełna wiosna i końcówka to już rzeczywiście jest takie lato polskie, bym powiedziała, i bardzo przyjemnie jest, żeby pójść się pokąpać. To już są takie, no, upały powiedzmy, polskie upały. I to jeżeli chodzi tutaj o nasze tropiki w stanie Queensland. Natomiast te inne stany jeszcze troszeczkę mają chłodno, jeżeli chodzi o wiosnę, na przykład New South Wales czy tam Victoria. Także ja wiosnę rzeczywiście mojej rodzinie zawsze polecam najbardziej.
dlatego że jest tu wtedy najprzyjemniej, szczególnie końcówka września, październik i początek listopada. To jeszcze nie jest aż tak upalnie, ale no już jest bardzo gorąco letnio i letnie ciuchy można ubierać, nie trzeba się tam pakować z jakimś długim rękawem i tak dalej. Aczkolwiek słuchajcie, południe stanu Queensland, nawet tej pełnej wiosny, może być kapryśne pod względem wiatrów. Także tam już jakiś taki sweterek, kurteczka się przyda, ale no tak jakbyście w lato polskie się pakowali gdzieś na wakacje w Polsce. Niby wiosna to jest ten sezon pożarów, ale one są tu regularnie i nie są jakieś mega wielkie, z rzadka się zdarzają jakoś mega wielkie, więc ja bym tu na ten sezon pożarów raczej nie patrzyła. I rzeczywiście w listopadzie, czyli pod koniec wiosny, zaczyna się sezon cyklonów. Natomiast powiem Wam szczerze, że na tyle, na ile długo tu mieszkamy, 10 lat, to jeszcze nigdy w listopadzie żadnego cyklonu nie było. Więc raczej bym powiedziała, że te ekstremy tutaj wiosną się nie zdarzają. I jeżeli chodzi o te sezony na zwierzaki niebezpieczne, jadowite węże, meduzy, to tej wiosny tego aż tak dużo nie ma, choć wiadomo, wiosna jest przed latem, więc zaczynają one wszystkie wyłazić, te krokodyle, wszystkie węże, wiadomo, sezon na meduzy się zaczyna, te śmiercionośne, ale to jest rzeczywiście taki począteczek, więc ja bym powiedziała, że wiosna jest naprawdę mega super porą roku, żeby tutaj przylecieć. Dzień jest niestety tutaj krótki, ale to jest w każdym sezonie, w każdym miesiącu w Australii, szczególnie w tym naszym tropikalnym stanie Queensland. Mniej więcej średnio przez cały rok zachodu słońca możecie się spodziewać między po 17 a troszkę po 19 i akurat w wiosnę, no to w zależności od miesiąca, po 18, a przed 19 kończy się dzień, zachodzi słońce. Oczywiście w pozostałych stanach będzie inaczej, jeżeli chodzi o zachody słońca i słońce się dłużej utrzymuje, później zachodzi, ale tak jak powiedziałam, ja się tutaj skupiam na obserwacjach moich w stanie Queensland przede wszystkim, no bo tutaj mieszkamy i głównie tutaj siedzimy. Następna pora roku w Australii to jest australijskie lato, które tutaj akurat przypada na grudzień, styczeń i luty. Ja bym powiedziała, że akurat w australijskie lato pogoda tutaj jest najbardziej kapryśna i nieprzyjazna. Raczej nikomu nie polecam tutaj przylatywać latem, bo będzie albo mega upalnie, że do zemdlenia, nie do wytrzymania ukropy, szczególnie właśnie w tym tropikalnym naszym stanie Queensland. Skórę Wam naprawdę słońce potrafi spalić w parę sekund, więc w słońcu jest bardzo nieprzyjemnie. Na plażach natomiast u nas w tropikach, mimo tego, że jest ogólnie gorąco, to przez to, że jest bryza, daje super ochłodzenie i na plaży akurat jest bardzo przyjemnie Mimo tego, że jest upalnie, gorąco, to właśnie fajnie, że ta bryza nas chłodzi. W stanie Queensland raczej w lato macie gwarantowane upały i tak jak północna część wybrzeża stanu Queensland jest tak upalna, że jak wyjdziecie z samochodu, to już Wam się odechciewa, nawet żeby przejść do jakiegoś centrum handlowego. Tak u nas ta środkowa część wybrzeża stanu Queensland już jest troszkę przyjemniejsza, już się da <laughs> wytrzymać, jak się wyjdzie z samochodu, ale na słońcu no to tak z 20-30 minut i potem trzeba znikać. Południowa część stanu tropikalnego Queensland, czyli Brisbane, Sunshine Coast i Gold Coast, są też upały wielkie, wiadomo. Natomiast już właśnie Sydney i Melbourne, no to pewnie wiecie też z Australian Open, z tego turnieju tenisowego, że czasami zawodnicy tam mdleją na kortach, dlatego że jest tak upalnie, więc w Melbourne akurat potrafi być mega upalnie w lato, ale my tak jak tam w lato byliśmy, to przylecieliśmy i się zaskoczyliśmy, dlatego że pierwsze co musieliśmy zrobić, to zakupy rzeczy z długim rękawem, dlatego że akurat Melbourne nas przywitało brzydką pogodą. Około 20 stopni, mimo tego, że było lato. Sydney jest jednak gorętsze latem niż Melbourne, a Melbourne to bym bardziej porównała i stan Wiktorii do Polski, jeżeli chodzi o lato, z tym, że wiadomo, że jak są upały, to jest o wiele, wiele goręcej niż w Polsce. Natomiast z drugiej strony w jednym dniu może być mega upalnie, nie do wytrzymania, a potem Wam temperatura może spaść do 20 stopni i może być bardzo nieprzyjemnie na długi rękaw. Także Melbourne jest dość nieprzewidywalne, jeżeli chodzi o pogodę nawet w lato. Oczywiście pamiętamy australijskie lato. Więc ubrania, jak przylatujecie tutaj w lato, wszystkie letnie, tak jak zresztą pora roku wskazuje. Ale na Melbourne bym zachęcała jednak, żeby wziąć sobie coś z długim rękawem w razie czego. Także jakbym Wam miała porównać lato w tropikach Australii, czyli w stanie Queensland, do pogody w Polsce, to nie dałoby się, bo tu są takie upały, że akurat w Polsce takich aż gorących nie macie. Więc z jednej strony Was zaskoczyć może taka ekstrema, że będzie zbyt upalnie, zbyt duszno, nie do wytrzymania, a z drugiej strony mogą Was zaskoczyć cyklony bądź też deszcze, ulewy, dlatego że tutaj z kolei właśnie lato jest sezonem deszczowym, porą mokrą. Poza tym te wszystkie groźne, jadowite zwierzaki rzeczywiście największy sezon mają też podczas lata australijskiego, czyli te węże jadowite, pająki, meduzy śmiercionośne, krokodyle, rekiny, one tu najbardziej szarżują właśnie latem. Jest ich tu najwięcej, są najbardziej spotykane. Dni oczywiście, słuchajcie, też są dłuższe w lato, no tak jak w lato wszędzie praktycznie, więc słońce zachodzi u nas na przykład w tropikach dopiero około 19, troszkę przed 19 bądź troszkę po 19. Natomiast jak byliśmy właśnie w Melbourne, to tam około 20, 21. Ale żeśmy się bardzo Pozytywnie zaskoczyli, że właśnie słońce zachodziło o wiele później niż u nas w stanie Queensland. I to chociaż też Wam zobrazuje to, jak Australia jest zróżnicowana, żeby jednak pamiętać, że to jest kontynent i tutaj naprawdę w każdym stanie będzie inaczej. Następna pora roku to australijska jesień, która akurat tutaj przypada na marzec, kwiecień, maj. Jesień też jest tutaj bardzo fajną porą roku, też często polecam, żeby tutaj przylecieć, tylko trochę jest moim zdaniem mniej przewidywalna niż wiosna. Wiosnę mi bardziej przewidzieć, jest bardziej łatwo przewidzieć, jest pogoda taka bardziej gwarantowana i taka idealna na zwiedzanie, na przyjemne spacery, plażing i tak dalej. Natomiast jesień to właśnie tam jeszcze troszeczkę ma takich ekstrem i jest troszeczkę jeszcze skomplikowana, bo to jest końcówka lata i pamiętajmy, że jeszcze te wszystkie zwierzaki niebezpieczne, one jeszcze nie skończyły grasować. Jeszcze są te meduzy, które grasują aż do maja, także do maja nie wolno wchodzić tutaj do oceanu. Natomiast mimo sezonu na meduzy, który jest do maja, od października do maja, to jednak one są spotykane tutaj u nas w tropikach przez cały rok, w każdym miesiącu. Jest ich po prostu najwięcej tutaj w tym sezonie rzekomym na meduzy, natomiast w innym miesiącu też można je tutaj spotkać. Jeżeli chodzi o te inne ekstremy australijskie, szczególnie tropikalne, to jeszcze przecież tutaj w marcu i kwietniu, czyli jesiennych miesiącach, jest sezon cyklonowy, więc też te cyklony się mogą tutaj zdarzyć jesienią. Tak jak parę lat temu właśnie my przeżyliśmy pod koniec marca. Jednak był ten jeden z większych cyklonów tutaj w tropikach, który jest aż do dzisiaj pamiętany i który afektował, słuchajcie, nawet New South Wales, Sydney, te tereny. Także no, widzicie, jesienią te ekstremy jeszcze letnie też są. Ja bym powiedziała, że z jesiennych miesięcy to tak bardziej ten kwiecień byłby polecany przeze mnie niż na przykład maj, gdzie już robi się chłodno, albo niż marzec, który jeszcze bardziej jest taki letni i jeszcze tam te ekstremy pogodowe są, upały bądź też jakieś cyklony. Także kwiecień to taki najlepszy miesiąc, jeżeli chodzi o australijską jesień w tropikach, czyli tutaj w stanie Queensland. Słońce jesienią australijską tutaj zachodzi tak po 18, przed 19, oczywiście u nas w tropikach, bo na tym się tutaj skupiam. I ostatnia pora roku, australijska zima, która tutaj przypada na czerwiec, lipiec, sierpień. Tak jak normalnie bym powiedziała, że zima w stanie Queensland, czyli w tym tropikalnym stanie, jest w miarę przyjazna, nawet jeżeli się tutaj przylatuje na wakacje. Może nie ma super upałów, ale jest w miarę akceptowalnie w tych tropikach. To jednak zima w tym roku, która była najzimniejsza od 30, a niektórzy mówią 50 lat w Australii całej, Jednak uświadomiła mi, że może zima to nie jest najlepsza pora roku i raczej trzeba jej tutaj w Australii unikać. Miejmy nadzieję jednak, że akurat w tym roku było wyjątkowo zimno i wyjątkowo pochmurnie, było dużo deszczu wyjątkowo, mimo tego, że zima to jest pora sucha i że to już się nie powtórzy raczej długo. Natomiast normalnie temperatury tutaj w tropikach są w zimie bardzo przyjemne. Może nie jest to okres idealny, żeby w basenie się pluskać i jednak trzeba mieć jakiś sweterek, ale mimo wszystko Wam jednak powiem, że u nas w tropikach w zimie australijskiej, mimo tego, że jest dużo chłodniej, to i tak się chodzi w krótkim rękawie, krótkich spodenkach i klapkach. Ja bym tutaj taką regularną, tropikalną zimę australijską porównała do takiego początkowego sezonu wiosennego w Polsce, jak nagle po zimie Wam przychodzą takie mega upały. Ja pamiętam nawet, jak kiedyś mieszkałam w Polsce, to było parę takich wiosen, że nagle w marcu były takie 2 albo 3 dni, że przychodził 30-stopniowy upał, ale jeszcze w powietrzu czuć było tą zimę, tą pozostałość po zimie, taki mrozek. To właśnie tutaj w tropikach zima mniej więcej cała tak wygląda, z tym, że jest gwarantowana pogoda, gwarantowane czyste niebo, bez chmurek, sucho, jest to pora sucha, więc żadnych cyklonów, żadnych deszczy, ulew nie będzie, więc to jest super. W słoneczku poza tym, słuchajcie, w zimie, jak się tak położymy nawet na plaży, to rzeczywiście tak grzeje, że można w krótkim rękawku, nawet w stroju kąpielowym, na tej plaży czy gdzieś tam sobie w słoneczku siedzieć. Ale w tym roku to rzeczywiście powiem Wam, że zima była takim zaskoczeniem dla nas, że musieliśmy robić zimowe zakupy. Trzeba było jakieś wełniane swetry pokupować, czy też sukienki. Także w tym roku ta zima była okropna i w życiu bym nie polecała żadnemu turyście, żeby nawet do tropików w tym roku przylecieć i sobie zwiedzać. Jamie mi tutaj troszeczkę przeszkadza, ale mam nadzieję, że się zaraz uspokoi, bo się już niecierpliwi, ale ja już kończę powolutku, słuchajcie. Chciałam tylko właśnie jeszcze powiedzieć, że tak jak u nas było niefajnie w tej zimie, w tym roku, to tak zazwyczaj jest brzydko jednak w Sydney czy też w Melbourne. W sensie rzadko się zdarzają takie jak w tym roku ulewy i deszcze, jednak to jest pora sucha, więc nie powinno tego być, a w tym roku to było praktycznie w całej Australii. Natomiast właśnie w Sydney i w Melbourne możecie się spodziewać bardzo mroźnych, zimnych temperatur zimą. Nawet pomijając ten rok, jest naprawdę zimno, trzeba wziąć zimowe ciuchy i wtedy właśnie często słyszę, że turyści są zaskoczeni negatywnie australijską prognozą, australijską pogodą. Jamie mnie tu rozprasza, przylatując właśnie do Sydney, Melbourne, tutaj w australijską zimę. Ale noce, słuchajcie, i późne wieczory, nawet tutaj u nas w tropikalnej Australii regularnie zimą są bardzo zimne. Trzeba grzać w domu, więc to może Was zaskoczyć.
Z klimatyzacji akurat to ogrzewanie idzie, bo tam są też opcje ogrzewania, ale jednak właśnie jest tak zimno, że jest tylko parę stopni na plusie albo nawet czasami zero. Wiecie, do nas tutaj rodzina też przylatywała właśnie w okresie zimowym, do stanu Queensland oczywiście, więc tutaj nie było źle. Jakieś tam sweterki w trakcie dnia się nosiło, czy tam wieczorami, to wiadomo. Ale ogólnie było słonecznie, gwarantowana właśnie słoneczna pogoda, więc w słońcu było fajnie, więc jakoś nikt tak nie narzekał, ale tak jak mówię, no Sydney, Melbourne moim zdaniem odpada w okresie zimowym, bo jest naprawdę nieaustralijsko, jeżeli chodzi o pogodę. Myśmy kiedyś australijską zimą wylatywali do Polski i powiem Wam, że przelatywaliśmy przez Sydney i temperatury były tak niskie, że myśmy tam zamarzli, no bo z tropików lecieliśmy, z tropikalnej Australii do Sydney i przez Sydney do tam dalej, przez inne kraje i do Polski. Natomiast właśnie w Sydney stewardesy były poubierane w płaszcze zimowe. Także słuchajcie, naprawdę, jak lecicie do Sydney, Melbourne w zimie australijskiej, to musicie sobie wziąć jakieś płaszcze, nawet jakieś szaliki, nawet rękawiczki, też widziałam ludzi w rękawiczkach, więc rzeczywiście taki zimowy strój. Zima jest porą suchą, co jest fajne, bo nas tutaj żadne ulewy, cyklony nie zaskoczą, ale z kolei przez to, że jest porą suchą, to możemy się tutaj spodziewać tych bushfires. Natomiast bushfires nie afektują całej społeczności, gdzieś się tam regularnie dzieją w buszach i jest to normalne. Rzadko dochodzi do takich wielkich pożarów, raz na parę lat. Pozytywne jest akurat to, że w okresie zimowym jest tu najmniej tych groźnych węży, krokodyle są rzadziej spotykane, rekiny rzadziej spotykane, no i oczywiście tych meduz rzekomo nie powinno być, tych śmiertelnych meduz w oceanach. Ale wiadomo, że raz na jakiś czas jednak się je tam spotyka, więc generalnie jeżeli chodzi o kąpiele w oceanach australijskich, szczególnie w tropikach, to są cały rok odradzane. W nietropikach i nawet południowa część stanu Queensland, to tam to generalnie w oceanie to tylko jakieś rekiny zobaczycie. Natomiast jednak też tam są cały rok. Dni są natomiast najkrótsze zimą akurat, bo u nas w tropikach między po 17 a przed 18 się ściemnia. Natomiast super sprawą tutaj w Australii jest, jeżeli chodzi o australijską zimę, że w trakcie australijskiej zimy migrują tutaj wieloryby i delfinki razem z nimi. Także można rzeczywiście sobie pooglądać, na te wszystkie wycieczki popłynąć, albo u nas na przykład nawet z brzegu oceanu, jak się będziemy wpatrywali, to też często właśnie widać. Rybacy czy tam ludzie, którzy na łódkach wypływają, mają super doświadczenia, bo nawet się nie spodziewają, a nagle gdzieś tam te wieloryby robią im pokaz, wyskakują z wody i bawią się. Także no super, naprawdę, jeżeli chodzi o te zwierzęta, to właśnie są w zimie. Dobra, czas na małe podsumowanko. Według mnie, tak jak już wspomniałam wcześniej, najlepsza pora roku, żeby odwiedzić Australię, to jest wiosna Ale też jesień. I tu już miesiące musicie sobie wybrać, ale wiadomo, że te pośrodkowe miesiące wiosny czy też jesieni są najlepsze, ale wiosną na pewno końcówka września, październik i początek listopada. To jest taka pogoda gwarantowana najbardziej. Raczej tych ekstrem nie ma typu pożary, czy tam cyklony, czy też ta zwierzyna niebezpieczna, jest tego mniej, także ja zawsze właśnie polecam najbardziej wiosnę. Tym bardziej, że nie ma też tych skrajności, typu takie nie do wytrzymania upały. Ale oczywiście my tutaj mieszkamy od 10 lat w stanie Queensland, więc ja tutaj polecam właśnie stan Queensland w okresie wiosennym. A ktoś z Sydney, Melbourne i tak dalej musiałby się wypowiedzieć inaczej po swoich obserwacjach na temat tamtych miejsc. Słuchajcie, jeżeli chodzi o te zwierzęta jadowite, które najbardziej grasują tutaj w okresie letnim, jednak na to nie zwracałabym aż takiej uwagi, dlatego że one grasują przez cały rok. I węże jadowite, pająki i nawet te meduzy, krokodyle, rekiny, one są tutaj obecne cały rok. Wiadomo, że mają swoje sezony większej aktywności i tam te wszystkie okresy rozrodcze. Natomiast mimo wszystko, jakbyście mieli na to jeszcze patrzeć, to byście musieli nigdy tu nie przylecieć. Także ja bym bardziej patrzyła pod względem pogodowym, żeby uniknąć tych cyklonów, tych ukropów nie do wytrzymania. Więc lato bym raczej tutaj pominęła jako pora roku do przylecenia. Oczywiście może Was pozytywnie też zaskoczyć. Mamy tu często fajne lata, ale to jest największy znak zapytania. No i ta zima, ona może nie jest aż takim wielkim znakiem zapytania, bo jednak jest głównie sucha, no ale wiadomo, zdarzają się tutaj zimą te inne ekstremy pogodowe w drugą stronę, czyli jest tak zimno, nie po australijsku zimno, czyli tak, że nikt z Was naprawdę, póki by tu zimą nie przyleciał, by się nie spodziewał, jak zimno w Australii może być. Ja już kończę. Mam nadzieję, że tutaj nie było za dużo zakłóceń, szczególnie jak Jamie wszedł nam w rozmowę. <laughs> Także mam nadzieję, że Wam się podobał odcinek i mam nadzieję, że Wam troszeczkę pomogłam w podjęciu decyzji, kiedy właśnie najlepiej tutaj do Australii się udać, szczególnie jeżeli chodzi o ten stan tropikalny Queensland, bo nie czarujmy się, głównie o nim mówiłam, bo głównie tutaj jesteśmy, raczej zwiedzamy Queensland wzdłuż i wszerz. Dobra, ja już kończę, zmykamy do domu, trzymajcie się kochani cieplutko, pa pa!